Czy kiedykolwiek miałaś to dziwne uczucie, że ktoś był dobry, aż nagle przestał taki być? Nie krzyczał, nie wybuchł, po prostu coś w nim zgasło i od tamtej chwili zaczęłaś się zastanawiać, czy ta wrażliwa, cicha osoba kiedykolwiek była prawdziwa. Bo jest jeden konkretny moment, w którym ukryty narcyz przestaje udawać, nie dlatego, że chce, ale dlatego, że czuje, że go przejrzałaś. I wtedy zaczyna się coś, czego nikt cię nie ostrzegał. Cichy koszmar, bez świadków, bez dowodów, tylko ty i jego prawdziwa twarz. Za chwilę pokażę ci dokładnie, co uruchamia ten moment i dlaczego od tej sekundy on już nie chce być dobry. On chce odzyskać kontrolę. Jeśli czujesz, że to może dotyczyć ciebie, zostań tutaj. Ten kanał istnieje po to, żebyś nie musiała zgadywać, co naprawdę się dzieje. A teraz odpowiedz sobie szczerze. Czy pamiętasz ten pierwszy chłód w jego spojrzeniu, który pojawił się znikąd? Bo właśnie od tego wszystko się zaczyna. On zawsze sprawiał wrażenie spokojnego, niemal niewidzialnego. Nie był tym, który podnosi głos, nie dominował rozmów, nie narzucał swojej obecności. Raczej stał z boku, obserwował, słuchał. I właśnie dlatego ludzie tak łatwo mu ufali, bo w świecie pełnym głośnych osobowości cisza często bywa mylona z dobrocią. Wydawał się wrażliwy, czasem wręcz zagubiony. Miał w sobie coś, co budziło współczucie, jakby życie zawsze obchodziło się z nim zbyt surowo. Opowiadał o niezrozumieniu, o tym, że nikt go naprawdę nie widzi, że zawsze musi się dostosowywać. I ty, słuchając tego, zaczęłaś wierzyć, że masz przed sobą kogoś delikatnego, kogo trzeba chronić, a nie przed kim trzeba się chronić. Ta pozorna łagodność działała jak zasłona dymna, bo on nie musiał niczego udowadniać ani wyjaśniać. Jego cisza robiła to za niego. Ludzie automatycznie przypisywali mu dobre intencje, zanim zdążyli zobaczyć fakty, a ty stopniowo zaczęłaś brać na siebie rolę tej, która rozumie, tłumaczy, usprawiedliwia. To właśnie w tym momencie zaczyna się subtelna pułapka. Bo kiedy ktoś konsekwentnie przedstawia siebie jako ofiarę, bardzo łatwo jest przestać zadawać pytania. Łatwo jest nie zauważyć drobnych sygnałów, które nie pasują do obrazu. Łatwo jest zignorować to dziwne napięcie, które czasem pojawia się bez wyraźnego powodu. Jeśli teraz czujesz, że coś w tym opisie brzmi niepokojąco znajomo, zostań ze mną. Bo to, co na początku wygląda jak niewinność, często okazuje się tylko pierwszą warstwą. A to, co znajduje się pod spodem, ujawnia się dopiero wtedy, gdy przestajesz patrzeć na niego z litością i zaczynasz patrzeć z uważnością. Zmiana nie przyszła w postaci wybuchu ani jawnego konfliktu. To było coś znacznie subtelniejszego, niemal niewidocznego na początku. Mały szczegół w jego spojrzeniu, chwila ciszy, która trwała odrobinę za długo, odpowiedź pozbawiona dawnej miękkości.
Coś, czego nie potrafiłaś od razu nazwać, ale co zostawiało w tobie lekki niepokój. Zaczęłaś zauważać, że rozmowy nie płyną już tak samo, jakby między wami pojawiła się niewidzialna bariera. On nadal mówił spokojnie, ale w jego tonie pojawiła się chłodna rezerwa. Jakby każde twoje słowo było analizowane, ważone, sprawdzane pod kątem zagrożenia, a nie bliskości. Ten moment bardzo często zbiega się z czymś pozornie niewinnym, z twoją granicą, z twoim nie teraz, z twoim brakiem natychmiastowej reakcji. Nie zrobiłaś nic dramatycznego, nie zaatakowałaś, nie oskarżyłaś. Po prostu przestałaś automatycznie go ratować, tłumaczyć i chronić. Dla ukrytego narcyza to jest punkt zwrotny, bo on nie boi się, że ktoś go źle zrozumie. On boi się, że ktoś zaczyna rozumieć go zbyt dobrze, że ktoś dostrzega pęknięcie w tej historii o wiecznej krzywdzie i delikatności. I to pęknięcie zaczyna go uwierać jak rana. Jeśli kiedykolwiek miałaś wrażenie, że atmosfera między wami zmieniła się dokładnie wtedy, gdy przestałaś go usprawiedliwiać, nie ignoruj tego uczucia. Zostań tutaj, bo to, co wydaje się drobną rysą, jest w rzeczywistości początkiem procesu, który prowadzi znacznie dalej, niż większość ludzi się spodziewa. Na tym etapie cisza przestaje być neutralna. To już nie jest spokojne wycofanie ani potrzeba przestrzeni. Cisza zaczyna działać jak narzędzie. Czujesz ją w powietrzu, w sposobie, w jaki unika twojego wzroku, w tym, jak jego obecność nagle staje się ciężka, choć pozornie nic się nie wydarzyło. I właśnie to dezorientuje najbardziej. Zauważasz, że milczenie nie jest przypadkowe. Pojawia się dokładnie wtedy, gdy mówisz coś prawdziwego, gdy stawiasz granice albo gdy nie reagujesz tak jak dawniej. To nie jest brak słów, to komunikat. Komunikat, który ma wywołać w tobie niepokój, wątpliwość i potrzebę naprawienia czegoś, czego nie potrafisz nazwać. Ukryty narcyz zaczyna testować nową formę kontroli. Już nie potrzebuje dramatów ani łez. Wystarczy, że zabierze ci poczucie normalności. Sprawia, że zaczynasz analizować każdy gest, każdą pauzę, każde spojrzenie. A im bardziej próbujesz zrozumieć, co się dzieje, tym bardziej on zamyka się w sobie, jakby obserwował twoją reakcję z dystansu. W tym momencie wiele kobiet zaczyna wątpić w siebie. Pojawia się pytanie, czy nie przesadzasz, czy nie jesteś zbyt wrażliwa, czy może to ty robisz coś źle. I właśnie o to chodzi. Cisza ma sprawić, że wrócisz do starej roli, tej, która uspokaja, tłumaczy i bierze odpowiedzialność za emocje obojga. Jeśli kiedykolwiek czułaś, że jego milczenie zmusza cię do cofania własnych granic, to nie jest przypadek. Zostań ze mną, bo to, co wygląda jak wycofanie, jest w rzeczywistości pierwszym krokiem do znacznie chłodniejszej i bardziej wyrachowanej gry.
W tym momencie w jego wnętrzu zaczyna dziać się coś, czego nie widać na pierwszy rzut oka. To nie jest jeszcze agresja ani otwarty atak. To cicha zmiana sposobu, w jaki postrzega rzeczywistość. Ukryty narcyz przestaje widzieć w tobie partnerkę czy bliską osobę. Zaczyna widzieć potencjalne zagrożenie dla obrazu samego siebie, który przez lata tak starannie chronił. Każdy twój gest nabiera dla niego nowego znaczenia. Zwykłe zmęczenie staje się chłodem, prosta prośba krytyką, a twoje milczenie karą. On nie reaguje na fakty, tylko na własne lęki i wyobrażenia. Im bardziej jesteś spokojna i rzeczowa, tym bardziej jego wewnętrzny niepokój narasta. To właśnie tutaj rodzi się paranoja, ale nie ta filmowa, spektakularna. To paranoja cicha, lepka, pełna podejrzeń, które nigdy nie zostają wypowiedziane wprost. On zaczyna budować w głowie narrację, w której ty jesteś tą, która coś knuje, coś planuje, coś ukrywa. Nie dlatego, że masz złe intencje, ale dlatego, że przestałaś być przewidywalna. W codziennych sytuacjach możesz zauważyć dziwne pytania, spojrzenia pełne czujności, nagłe zmiany tematu. Jakby próbował cię złapać na czymś, czego sama nie rozumiesz. To nie jest ciekawość. To próba odzyskania kontroli poprzez interpretację wszystkiego jako potencjalnego zagrożenia. Jeśli czujesz, że zaczynasz chodzić na palcach, żeby go nie sprowokować, to sygnał, którego nie wolno ignorować. Zostań tutaj, bo z tej paranoi rodzi się coś znacznie groźniejszego. Etap, w którym on przestaje się bronić, a zaczyna planować. W tym etapie coś pęka na dobre, choć nadal bez hałasu. Ukryty narcyz przestaje udawać emocjonalną dostępność. Nie dlatego, że jej nie ma, ale dlatego, że nie jest mu już potrzebna. Bliskość zostaje zastąpiona dystansem, a ciepło czymś, co trudno nazwać inaczej niż lodowatą obojętnością, która boli bardziej niż krzyk. Zauważasz, że jego obecność zmienia się jakościowo. Jest fizycznie obok, ale mentalnie jakby gdzieś indziej. Odpowiada krótko, bez zaangażowania, czasem z lekką nutą pogardy, której wcześniej nie było. To nie jest przypadkowe. To komunikat. Twoje emocje przestały być dla niego istotne, a twoja obecność stała się niewygodnym przypomnieniem prawdy. Ten chłód działa jak kara, choć nikt nie ogłasza wyroku. Masz wrażenie, że cokolwiek powiesz, jest złe, a cokolwiek przemilczysz, jeszcze gorsze. Zaczynasz się wycofywać, żeby nie pogarszać sytuacji, nie zdając sobie sprawy, że dokładnie na to on liczy. Twoje cofnięcie się jest dla niego potwierdzeniem, że mechanizm działa. To właśnie tutaj wiele kobiet zaczyna tęsknić za dawną wersją tej osoby, za tą wrażliwą, tą cichą, zagubioną.
Pojawia się myśl, że może jeśli jeszcze raz spróbujesz, jeśli będziesz łagodniejsza, wszystko wróci na swoje miejsce. Ale prawda jest brutalna. To, co widzisz teraz, nie jest nową wersją jego samego. To jest wersja prawdziwsza. Jeśli czujesz, że w tej relacji zniknęła bliskość, a na jej miejscu pojawił się chłód, który odbiera ci spokój, nie ignoruj tego sygnału. Zostań ze mną, bo gdy emocje zostają wyłączone, ukryty narcyz zaczyna sięgać po narzędzia znacznie bardziej wyrachowane niż cisza. W tym momencie przestaje chodzić o impulsy. Ukryty narcyz nie reaguje już emocjonalnie. On zaczyna planować. To subtelna, ale kluczowa zmiana. Zamiast spontanicznych zachowań pojawia się chłodna kalkulacja, w której każde słowo i każdy gest mają określony cel. Ty to czujesz, choć trudno to ubrać w logiczne argumenty. Rozmowy stają się dziwnie precyzyjne. On zadaje pytania, które brzmią neutralnie, ale mają w sobie ostrze. Jakby sprawdzał, co wiesz, co pamiętasz i gdzie przebiega granica twojej pewności siebie. Nie słucha, żeby zrozumieć. Słucha, żeby zebrać materiał, który później może zostać użyty przeciwko tobie. Na tym etapie wiele kobiet ma wrażenie, że coś w nim stwardniało. Jakby zniknęła resztka wahania czy skrupułów. To dlatego, że w jego wewnętrznym świecie zapadła decyzja. Twoja trzeźwość stała się problemem, a problem trzeba rozwiązać. Nie rozmową, nie bliskością, tylko odzyskaniem przewagi. Zaczynasz zauważać drobne przesunięcia. Niby niewinne komentarze, delikatne sugestie, lekkie podważanie twojej pamięci czy intencji. Nic na tyle wyraźnego, byś mogła łatwo to wskazać, ale wystarczająco dużo, byś zaczęła się zastanawiać, czy to z tobą jest coś nie tak. I dokładnie na to liczy. Jeśli masz poczucie, że każda rozmowa zaczyna przypominać grę, w której nie znasz zasad, to nie jest twoja wyobraźnia. Zostań tutaj, bo w kolejnym etapie ta strategia przestaje być ukryta i zaczyna wychodzić poza waszą relację. W tym etapie dzieje się coś, co wiele kobiet odkrywa dopiero z opóźnieniem. Ukryty narcyz zaczyna przenosić swoją wewnętrzną historię na zewnątrz. Już nie wystarcza mu kontrola w czterech ścianach. Teraz potrzebuje świadków, potwierdzeń, spojrzeń pełnych współczucia, które utwierdzą go w roli ofiary, a ciebie powoli ustawią po drugiej stronie. Nie robi tego wprost. To byłoby zbyt ryzykowne. Zamiast tego pojawiają się półsłówka, niedopowiedzenia, zatroskane uwagi rzucone mimochodem. Ktoś nagle pyta, czy wszystko u ciebie w porządku. Ktoś inny zaczyna patrzeć na ciebie z dziwnym dystansem. Ty jeszcze nie wiesz, że historia już się toczy, bez twojego udziału. On opowiada swoją wersję tak, by brzmiała logicznie i spokojnie. Ty jesteś w niej trudna, emocjonalna, zmienna albo zagubiona.
On natomiast jest cierpliwy, zmęczony, starający się zrozumieć. I właśnie ta narracja jest najbardziej niebezpieczna, bo nie brzmi jak atak, brzmi jak troska, a to sprawia, że trudno się przed nią bronić. W tym momencie możesz poczuć, że grunt zaczyna usuwać ci się spod nóg, że coś, co było tylko między wami, nagle przestaje być prywatne. Zaczynasz się zastanawiać, komu możesz ufać, kto już słyszał jego prawdę i jak bardzo została ona wypaczona. To uczucie izolacji nie jest przypadkowe, ono jest częścią planu. Jeśli zauważasz, że ludzie zaczynają reagować na ciebie inaczej, choć nic im nie zrobiłaś, nie ignoruj tego sygnału. Zostań tutaj, bo kiedy narracja zostaje wypuszczona w świat, ukryty narcyz wchodzi w fazę, w której cofnięcie się przestaje być dla niego opcją. Na tym etapie ukryty narcyz nie cofa się już ani o krok. Gdy jego narracja zaczyna żyć własnym życiem, a otoczenie reaguje dokładnie tak, jak planował, coś w nim się utwierdza. Pojawia się poczucie, że odzyskuje kontrolę, że znów stoi wyżej, a ty zaczynasz tracić grunt pod nogami. I to uczucie daje mu przyzwolenie na coraz ostrzejsze ruchy. Jego zachowania stają się mniej spójne, bardziej skrajne. Jednego dnia potrafi być chłodny i całkowicie niedostępny, jakbyś przestała istnieć. Następnego może nagle okazać życzliwość, która brzmi nienaturalnie, niemal teatralnie. Ta zmienność nie jest chaosem. To test. Sprawdza, która wersja najbardziej cię destabilizuje i odbiera poczucie pewności. W tym czasie ty możesz czuć się coraz bardziej zmęczona, rozbita, wewnętrznie rozdarta. Zaczynasz kwestionować własne reakcje, własne emocje, własną pamięć. I właśnie o to chodzi. Bo gdy tracisz zaufanie do siebie, on nie musi już nic robić wprost. Wystarczy, że lekko popchnie rzeczy w odpowiednim kierunku. To również moment, w którym wielu ludzi z zewnątrz nie rozumie, co się naprawdę dzieje. Widzą tylko fragmenty. Jego spokój, twoje napięcie, jego opowieści, twoje milczenie. Nikt nie widzi całego obrazu, a ty masz wrażenie, że mówienie prawdy stało się nagle niewiarygodne. To jedno z najbardziej bolesnych doświadczeń w tej dynamice. Jeśli masz poczucie, że sytuacja wymyka się spod kontroli, a on zdaje się działać bez żadnych hamulców, nie jesteś sama i nie przesadzasz. Zostań ze mną, bo w ostatnim bloku pokażę, czym naprawdę kończy się ten proces i dlaczego twoje przebudzenie było momentem, którego on nigdy ci nie wybaczył. W tym ostatnim etapie wszystko staje się boleśnie jasne, choć niekoniecznie łatwiejsze do udźwignięcia. Ukryty narcyz przestaje się kamuflować. Nie dlatego, że stracił kontrolę, ale dlatego, że uznał, iż nie musi jej już utrzymywać w dawny sposób. Jego prawdziwa natura nie wybucha, ona się odsłania. Cicho, chłodno, bez emocji, jak coś, co było tam od zawsze.
To moment, w którym widzisz, że nie chodziło o nieporozumienia, stres ani trudny okres. Chodziło o władzę, o dominację, o to, kto ma prawo definiować rzeczywistość. I kiedy ty przestałaś przyjmować jego wersję świata, stałaś się w jego oczach zagrożeniem, a nie partnerką. Tego nie da się już cofnąć ani naprawić rozmową. Wiele kobiet opisuje ten etap jako najbardziej wstrząsający, bo znika ostatnia nadzieja. Już nie ma powrotów do dawnego niego, bo ten dawny był tylko konstrukcją, maską, strategią przetrwania. To, co zostało, jest chłodne, wyrachowane i pozbawione empatii. I właśnie to jest najtrudniejsze do zaakceptowania. Jednocześnie to właśnie tutaj zaczyna się coś ważnego dla ciebie, bo kiedy widzisz prawdę w pełnym świetle, przestajesz się łudzić, przestajesz negocjować z własnym bólem, przestajesz szukać winy w sobie. To nie jest łatwe ani szybkie, ale to moment, w którym odzyskujesz kontakt z rzeczywistością. A to jest pierwszy krok do odzyskania siebie. Jeśli dotarłaś aż tutaj, to znaczy, że twoja intuicja była silniejsza niż jego manipulacja. I to nie jest przypadek. Zostań z tą świadomością, wracaj do niej, gdy pojawi się zwątpienie, bo maska, która raz spadła, już nigdy nie wraca na swoje miejsce. A twoje przebudzenie nie było błędem, tylko początkiem wyjścia z koszmaru. Po tej historii nie ma już powrotu do niewiedzy. Nawet jeśli na zewnątrz wszystko wygląda tak samo, wewnątrz coś się nieodwracalnie przesunęło. To nie jest moment ulgi ani natychmiastowej siły. To chwila cichej świadomości, w której zaczynasz rozumieć, że to, co przeżyłaś, miało swoją logikę, choć była ona okrutna. W tym miejscu wiele kobiet odczuwa dziwną pustkę. Nie dlatego, że nic się nie wydarzyło, ale dlatego, że właśnie wydarzyło się wszystko. Znikają pytania, które dręczyły cię nocami. Znika chaos. Zostaje prawda. Chłodna, wyraźna, pozbawiona iluzji. I choć boli, przynosi też coś, czego wcześniej brakowało. Spójność. Narcyz ukryty nie staje się potworem w jednej chwili. On po prostu przestaje udawać, a ty przestajesz się łudzić. I to przecięcie tych dwóch momentów jest tym, co zamyka całą historię. Nie ma już może, a jeśli, gdyby tylko. Jest świadomość, że maska była strategią, a twoje przebudzenie zagrożeniem, którego nie mógł znieść. To zakończenie nie jest triumfem ani porażką, jest momentem zatrzymania, spojrzeniem wstecz bez potrzeby cofania się, zrozumieniem, że nie wszystko, co było ciche, było dobre i że nie każda delikatność oznaczała niewinność. Czasem największe niebezpieczeństwo nie krzyczy, tylko czeka, aż przestaniesz się bać. I właśnie tutaj ta historia się domyka, nie hałasem, nie dramatem, ale spokojnym, nieodwracalnym faktem, że widziałaś prawdę, a prawda raz zobaczona nigdy już nie pozwala wrócić do snu. Jeśli dotarłaś aż do tego momentu, to nie jest przypadek. Większość ludzi nie ma odwagi słuchać do końca rzeczy, które odsłaniają prawdę o relacjach, o manipulacji i o tym, co naprawdę dzieje się pod powierzchnią. Ty zostałaś. To mówi o twojej sile, twojej dojrzałości i twojej gotowości, by widzieć więcej niż inni. Jeśli ten materiał poruszył w tobie coś prawdziwego, pomóż mi dotrzeć do kolejnych kobiet, które jeszcze żyją w chaosie i wątpliwościach. Zostaw like pod tym filmem. Moim celem jest 1000 polubień, bo każda taka reakcja sprawia, że ten przekaz trafia dalej, tam, gdzie może naprawdę komuś pomóc. Za ten prosty gest jestem ogromnie wdzięczna i wierzę, że dobro, które puszczasz w świat, zawsze wraca. Jeżeli czujesz, że to miejsce jest dla ciebie, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. To nie są przypadkowe treści ani szybkie odpowiedzi. To przestrzeń dla kobiet, które przestały się oszukiwać i chcą rozumieć, a nie tylko przetrwać. Kolejne nagranie może w kilka sekund rzucić światło na coś, co nosisz w sobie od lat. Na koniec zatrzymajmy się na chwilę. Napisz w komentarzu, co najbardziej w tobie poruszyło ten film. Jaki moment był dla ciebie najbardziej prawdziwy? Twoje słowa mają znaczenie. Nie tylko dla mnie, ale też dla innych kobiet, które je przeczytają i poczują, że nie są same. Idziemy dalej razem. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu.